Hej! Witam na kanale Doris Style. Ja jestem Dorota, a w dzisiejszym odcinku druga część butów na jesień. Zapraszam. Tak, także to jest druga część. Jeżeli nie widzieliście poprzedniej, to zapraszam. Link jest w opisie filmu do poprzedniej części. Tam omawiam bardziej odkryte buty, czółenka, mokasyny, baleriny, buty sportowe, mokasyny itd., itd. Także jak jesteście ciekawi, co tam było, to zapraszam. A w dzisiejszym odcinku skupię się na bardziej zabudowanych, na cieplejszych butach. Także zapraszam. I pierwszą kategorią są buty kowbojki. Kowbojki już od wielu sezonów właściwie się pojawiają i na wybiegach, i w naszych stylizacjach, i w sklepach. Także mam wrażenie, że tutaj cały czas jak już mamy kowbojki, to po prostu możemy je stylizować. I tak jak w poprzednim odcinku, ja Wam pokażę najpierw właśnie propozycje z wybiegów, później moje buty i później moją stylizację. Także zacznę od tych z wybiegów. Nie mam ich dużo, ale zacznijmy od pierwszej. I pierwsza tutaj to jest propozycja brązowych kowbojek, dość wysokich i ona jest, ta stylizacja cała właściwie w skórze, więc mamy jakiś tam czarny top, skórzaną spódnicę, skórzany taki płaszcz, trencz. I to jest taka skóra gładka, ona nie ma żadnej faktury, ona nie ma żadnych elementów, nie wiem, na przykład takich rockowych i pięknie, klasycznie to wygląda, a kowbojki dodają temu takiego może, że ta stylizacja nie jest taka leciutka, tylko właśnie konkretna, bardzo fajne zestawienie. Kolejna propozycja, tutaj mamy czarne kowbojki, one są w ogóle takie szersze na dole, więc to akurat tutaj te propozycje nie są takie typowo, wiecie, kowbojskie z jakimiś takimi elementami, tylko właśnie mają kształt. I tutaj mamy też znowu skóra, cała na czarno, czarne kowbojki i piękna, piękna torba, która właśnie dodaje ten taki akcent kolorystyczny. Także znowu do spódnicy kowbojki jak najbardziej się nadają. I ostatni przykład z wybiegów. Tutaj mamy troszeczkę krótsze kowbojki, ale z takim złotym czubem, jakimś takim wzorem. I tutaj mamy czarne dodatki, czyli czarne kowbojki i czarną torbę, a do tego delikatna góra, czyli golf kremowy i taka pistacjowa, powiedzmy, kamizela a la płaszcz. Także tutaj mamy zestawienie czerni z delikatnym i bardzo mi się podoba ta propozycja. A teraz Wam pokażę moje buty. Tak, także ja mam takie kowbojki, one tu mają taki element typowy dla kowbojek, są na takim obcasie. Ja je naprawiłam, bo miały zamek zepsuty, także wymieniłam zamek i mam te cały czas, co miałam w poprzednich latach.
Także brąz do wszystkiego. A jakie wystylizowałam? Tak, to jest stylizacja z zeszłego roku. Ja tutaj mam do tych kowbojek bordową spódnicę plisowaną, do tego sweter z wiewiórem i kapelusz również bordowy. Jako akcent tutaj jeszcze w elementach to jest brązowa torebeczka mała. I tak się prezentuje, także fajne zestawienie. Tak jak mówię, do spódnicy można nosić również, można nosić do jeansów, to jest takie klasyczne zestawienie właśnie kowbojki i jeansy, nawet może jakaś katana też będzie się fajnie prezentowało. Ok, to były kowbojki, teraz druga kategoria. Tak, i teraz mamy botki. Botki, czyli takie buty zabudowane do kostki, trochę nad kostkę, często na obcasie, ale mogą być to na takim, wiecie, grubej podeszwie, na grubym obcasie albo na szpileczce, ale ważne, żeby właśnie były krótkie, czyli jakby kozaki, ale po prostu do kostki. I tutaj, jeżeli chodzi o te propozycje z wybiegów, to mam pierwszą i w tej propozycji mamy botki. One są troszeczkę wyższe, ale zakwalifikowałam je jako botki. I one są zestawione z szarym zestawem dzianinowym, ze sweterkiem, z taką piękną falbaniastą spódnicą, także połączenie skóry również na torebce i takiego dzianinowego setu. Bardzo fajnie wygląda. Element trendowy, czyli broszka i mamy piękny look w sumie na każdą okazję. Kolejny look z wybiegów to są błyski, czyli mamy błyszczące spodnie, błyszczącą marynarę, do tego błyszczące botki. Tak jak mówiłam już właśnie, że błysk jest bardzo w trendach i można właśnie wybrać takie botki błyszczące, jeżeli macie, i do tego wszystko inne błyszczące i też będzie super. A tutaj mamy troszeczkę powiew koloru roślin. <clears throat> Mimo że już jesień, to tak troszeczkę wiosennie to wygląda, czyli mamy kwiecisty set bluzki i spódnicy i do tego właśnie botki, które są już płaskie, one są na takiej traperze i są właśnie wystylizowane ze skarpetami. Tak jak mówiłam w zeszłym odcinku, skarpety do butów, takie widoczne skarpety, no ewidentnie są w trendach, także jak macie ochotę się tak właśnie stylizować, to tutaj macie taką propozycję. A teraz Wam pokażę moje botki. To są moje botki. Wszystkie buty, które Wam moje pokazuję, będą w opisie, skąd je mam, bo no i też niestety <laughs> mam większość może nie, ale wiele mam z Vinted albo z second handu, na przykład te.
To są piękne botki i one tutaj mają gumę, więc nie ma problemu, żeby je włożyć. Mają taki właśnie obcas konkretny, trochę trapery i to są dobre buty właśnie na moją sylwetkę, ponieważ kończą się w kostce, czyli w najszczuplejszym miejscu mojej nogi. Zresztą każdej nogi, ale akurat w moim przypadku ja właśnie lubię, jak się tam kończą buty. I są mocne, czyli równoważą moją sylwetkę plus size. A teraz stylizacja. I tutaj propozycja botków do czarnych spodni i tutaj też czarnej ramoneski, do tego długa, oversize'owa biała koszula, na to kamizelka i żeby tutaj jakoś, nie wiem, dodać koloru, mimo że tutaj akurat moje włosy <laughs> szczególnie na tym zdjęciu po prostu są żarówiaste, no to jeszcze taka torebka właśnie, żeby dodać koloru, także mamy odrobinę widać kostki, bo spodnie się kończą troszeczkę wyżej niż botki, więc odrobinę widać kostki i wszystko się bardzo fajnie prezentuje. Ok, kolejna kategoria. I następne są kozaki. Kozaki w tym sezonie na wybiegach po prostu zdominowały wiele stylizacji, wiele w ogóle całych pokazów, także staram się wybrać jak najmniej, bo tutaj byśmy za długo siedzieli. I to były bardzo często kozaki pod kolano, nawet nad kolano, kozaki takie przy nodze, które nie wiem jak, ale często łączymy się ze spodniami, albo tak przynajmniej wyglądało, jakbyśmy miały but i potem od razu były jakieś takie leginsy skórzane. Także takie tutaj były szalone propozycje. Ja Wam pokażę tutaj, co wybrałam. Tutaj mamy element kolorystyczny, czyli mamy w miarę neutralną górę, czyli golf i taką sukienkę błyszczącą z odrobiną fioletu i do tego czerwone kozaki pod kolano. Kolor na butach jest super. Ja akurat nie mam, bo mi bardziej odpowiada tworzenie stylizacji, że kolor i wzór jest na ubraniach, a buty są takie bardziej, powiedzmy, uniwersalne. Natomiast oczywiście jak macie jakieś kolorowe buty, tutaj macie propozycję właśnie z czerwonymi i do neutralnej góry. I tutaj mamy monolog czarny. Tak właśnie tak jak mówiłam, że jest kozak, który właściwie przechodzi zaraz w spodnie. Tutaj mamy jakiś taki czarny t-shirt, pas z frędzlami i marynarę. Także trochę mroczny, ale też taki, wiecie, teraz w trendach właśnie monolog czarny z kozakami obcisłymi. Kolejny bardziej klasyczny look, mamy kozaki brązowe, do takiej stylizacji brązowo-beżowej, w kratę taką szkocką, klasycznie, do trenczu, do sukienki, także również takie stylizacje można się tutaj zainspirować z wybiegów. Ok, i teraz czas na moje kozaki.
Nie wiem, czy się zmieszczą w kadrze, ale to są moje kozaki, które są na szeroką łydkę z Marco Shoes, ostatnio przy współpracy z Radzką. I zaszalałam i sobie je kupiłam i słuchajcie, są przespaniałe, są skórzane, w ogóle już jakby o nich mówiłam na Instagramie, także jak chcecie zobaczyć, to tam to możecie sobie mój Instagram odwiedzić. Natomiast one są pod kolano, są z mięciutkiej skóry, więc wpisują się w ten taki trend skórzany, obcisły, ale one nie są takie zupełnie obcisłe jak te lateksowe, tylko są bardziej luźne. Także to są moje. A stylizuję je właśnie tak, czyli mam tutaj szaloną stylówkę w koszuli oversize, na to mam kimono, które sobie sama uszyłam ze zasłony. Do tego mam czarne kozaki, czarny tutaj element jest na tym kimonie, więc dlatego uważam, że to pasuje. Do tego torebeczka już taka, żeby nie przeszkadzała. No i mamy szalony look z taką właściwie mini długością. Można również założyć inne sukienki mini właśnie i do tego takie kozaki. Można założyć, tak jak widzieliście, spódnice plisowane i tak dalej. Także możliwości jest wiele. Osobiście nie jestem fanką zakładania kozaków na dżinsy, mimo że bym, podejrzewam, takie rurki wcisnęła <laughs> na rurki kozaki, ale to kompletnie no nie jest i mój styl i nie podoba mi się. Natomiast do spódnic, do sukienek krótkich czy troszeczkę dłuższych na pewno będę nosić w tym sezonie. Także to były moje kozaki i teraz już ostatnia kategoria, czyli buciory. Ciężkie buty, glany, wiązane, takie trochę a la space, trochę takie botki, ale takie już mocne, mocne buty. I zaczniemy tutaj od wybiegu Versace. Mamy tutaj buciory takie właśnie wojskowe, z klamrami, zawiązywane na koturnie, konkretne buty. I one są wystylizowane z takim zestawem właśnie mini spódniczki i marynarki oversize w kolorze różowym, czarnym t-shirtem. Także bardzo fajne spojrzenie właśnie na takie wojskowe buty. I mamy całość w bieli. To jest bardziej taka kategoria space, czyli to są, no można to powiedzieć, że to są botki, ale myślę, że właśnie przez te takie klamry to są bardziej dla mnie buciory. I mamy tutaj z mini, z topem takim gorsetowym i na to takie rękawki tutaj z golfem.
Też ciekawa, cała w bieli stylizacja, nie trzeba mieć tylko czarnych buciorów. I ostatnia stylizacja szalona, ale myślę, że można się zainspirować, bo mamy tutaj buciory z elementem metalicznym. Do tego od razu kontrastujące kabaretki, w jakieś kwiatki, skórzana spódnica, potem znowu futro. Można zamiast braletki takiego stanika założyć sobie jakiś top i mamy beret. Tutaj jest zestawienie różnych styli, ale dla mnie ten look wygląda bardzo spójnie i bardzo mi się podoba właśnie to takie podejście. I różne faktury, różne jakby ze sobą połączone style i jakoś tutaj tym projektantom się to zawsze udaje i ja jestem pod wrażeniem. Ok, teraz moje botki. Buciory właściwie chciałam powiedzieć. I pierwsze to są takie wiązane, trochę taki, powiedzmy, że ja na nie mówię glany na obcasach, <laughs> chociaż to nie są glany, bo glany mają troszeczkę inny nosek. Natomiast one są na obcasie, bo ja bardzo lubię buty na obcasach, ale one mają trochę inny klimat niż te botki. Te są dla mnie bardzo takie eleganckie, a te są już do takich rockowych bardziej stylizacji, właśnie przez to, że tu mają takiego ćwieka, są tutaj zapinane, zawiązane i tak dalej. I moja propozycja z nimi to jest na przykład do czarnych rajstop. Tutaj mamy, można powiedzieć, że to wygląda, jakby to właśnie była, jak mamy czarną rajstopę i czarny but, jak właśnie w tych stylizacjach, że to wszystko mamy but ze spodniami. I mam do tego czarny sweter tak założony na ukos i mini spódniczkę w tygryskach. Tutaj ona się fajnie prezentuje właśnie z tą torebką i z moimi włosami, także czarno-pomarańczowy look tutaj sobie zrobiłam. I mam jeszcze jedne buciory. I to są takie, mówię, botki, buciory, zwał jak zwał. I one są z takiego klimatu trochę space. I dla mnie takie buty, wiecie, jak mają kosmonauci. One są takie cieliste, powiedzmy, więc to jest bardzo fajna rzecz, że jeżeli chcemy mieć mocny but, tak jak w moim przypadku, jak mam mocny but, to równoważę sylwetkę, ale nie chcemy mieć w stylizacji na przykład ciemnych butów, to właśnie takie mocne, ale cieliste buty są fajną opcją. I moja stylizacja z nimi to jest do granatu i do czerni. I tutaj mam na sobie właśnie czarne spodnie z paskiem, granatową koszulę w kropki biało-żółte i na to mam w pasującym kolorze trench i torebkę właśnie, żeby z butami te wszystkie rzeczy się łączyły, ale ciemna tutaj baza. Także to jest moja propozycja na te właśnie buty. I jeszcze jedna propozycja której ja nie mam, albo może mam, ale to nie są buty, które Wam pokażę. I to są kalosze. Jest jesień i wiadomo, że kalosze się przydają na takie wyjście jak na grzyby, na jakieś, jak musimy gdzieś iść i bardzo pada, albo chodzimy w jakimś błocie. I jak najbardziej. Są osoby też, które noszą kalosze tak po prostu, nie wiem, idąc do pracy. Ja po pierwsze, jakby, jeżeli miałabym nosić takie kalosze i je stylizować, to nosiłabym takie pod kolano, a no niestety ciężko znaleźć na szeroką łydkę właśnie takie kalosze. A po drugie, one są gumowe i moja stopa po prostu by tego nie przeżyła. Ja jak już mam zabudowane buty, to najlepiej jak są skórzane. No więc ja mam takie kaloszki tylko do kostki, one są już, mają trochę lat i ja je ubieram tylko wtedy, jak jest mokra trawa i idę z psem na spacer. One nie są wyględne, więc Wam nie pokażę, ale pokażę Wam propozycje z wybiegów, bo też takie były. A chciałam je Wam pokazać dlatego, że występują w stylizacjach z takimi bardziej eleganckimi rzeczami. To nie są tylko dżinsy i kurtka deszczowa, ale na przykład na wybiegu Chanel są zestawione z dzianinową sukieneczką, sweterkiem, z jakimiś tutaj koralikami, paseczkiem i właśnie kalosze do tego czarne i grube rajstopy. W kolejnej propozycji mamy nawet kozaki zza kolana, takie rybackie trochę i one są tutaj z jeansową spódniczką, z takim płaszczykiem tutaj z tweedu różowym. Znowu widać skarpety, mimo że są <laughs> bardzo wysokie te buty, ale może dobrze, bo bez skarpety guma mogłaby nas tutaj uwierać. No i właśnie takie zielone kalosze. Ostatnia propozycja, którą tutaj znalazłam, chciałam Wam pokazać, to jest znowu jakiś taki miszmasz, czyli jeansowe shorty, jakaś taka koszulka tutaj, albo to jest jakiś taki element ozdobny, sweterek zielony, różowa marynarka, jakieś skarpety wysokie, krótsze kalosze. To jest Chanel, <laughs> także zobaczcie, że też mają takie propozycje, więc jak macie jakieś kalosze, to czemu nie zaszaleć i nie wystylizować ich właśnie bardziej na elegancko. I to byłoby na tyle. Myślę, że wyczerpałam temat butów na jesień w tym i poprzednim odcinku, ale dajcie mi znać, czy są jeszcze jakieś, o których nie powiedziałam, które Wy macie, kochacie, stylizujecie co roku i tak dalej. Także czekam na Wasze komentarze i dajcie mi znać, która moja stylizacja albo ta stylizacja z wybiegu Wam się najbardziej podobała. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie i życzę Wam miłego dnia. Pa!